Szymon Hołownia. No, to było placebo polityczne. I rzeczywiście, kiedy spojrzymy na te dwa lata jego funkcjonowania w tym takim parlamentarnym życiu politycznym, to można bardzo dużo krytycznych słów o nim powiedzieć. To był człowiek, który wspierał Tuska, który popierał też jego bezprawne działania. No i to jest polityk przegrany. Przegrany również dlatego, że nie ma ludzi ideowych wśród siebie. Ma taką zbieraninę polityczną wokół. Ma ludzi, którzy działali w Platformie, gdzieś tam błąkali się na lewicy, w związku z czym no w jaki sposób to wszystko utrzymać. Więc Szymon Hołownia przegrał, Szymon Hołownia odchodzi. Ma jedną zasługę, bo inaczej przeszedłby do historii jako rzeczywiście ktoś, kto tylko przegrywał. Tą jego zasługą jest to, że nie zgodził się na zamach stanu Donalda Tuska, czyli na nieuznanie prezydentury wyboru Karola Nawrockiego.